No witajcie kochani, dzisiaj mamy następny piękny dzień. Mamy poranek, kocham poranki. I co się dzisiaj pojawia w energii? Dzisiaj mam pełen przypływ inspiracji, pełen przypływ dobrych rzeczy. Pierwsze to, co się pokazuje, to przypłynął taki przekaz, że masz w sobie siłę, aby zaufać sobie i swojej drodze. Zobaczcie, ile możliwości, ile rzeczy płynie za tym zdaniem, to przepłynęło. Akceptujesz to i jesteś w pewien sposób tak jakby otwarty na uzdrowienie i harmonię w swoim życiu. To jest bardzo ważne. Dzisiaj to jest taki dzień, że będziemy odzyskiwać właściwie, będziemy ufać procesowi życia i ten proces będzie tworzył właśnie coś dobrego. Będziemy otwierać się na nowe możliwości i będziemy dostrzegać przede wszystkim te możliwości, będziemy koncentrować się na tym, co jest ważne, na tym, co jest dostępne. Ważne jest to, że będziemy dostrzegać takie piękno, to, co jest, to, co jest pełne w naszym życiu, to, co daje takie niesamowite wsparcie i będziemy właśnie wysyłać silnie energię uzdrawiającą do swoich nie tylko emocji, ale też będziemy wzmacniać siłę, naszą moc, naszą wewnętrzną równowagę. Będziemy też pewni tego, przestrzeń w naszej duszy na wsparcie, na zrozumienie, na przyglądnięcie się pewnym rzeczom, co będzie jakby prowadziło do takiej głębszej równowagi i takiego poświęcenia tego, co jest ważne, w pewien tego, co daje takie niesamowite wsparcie. Może będziemy, może jesteście w trudnym emocjonalnym etapie, ale to wszystko przynosi w pewien sposób tak jakby nadzieję, przynosi wsparcie.